Witam serdecznie. Mamy dzisiaj niedzielę dwudziestego czwartego maja. Zbliżamy się wielkimi krokami do końca roku szkolnego i do egzaminów. I dzisiaj chciałbym Wam przekazać kilka informacji dotyczących zarówno egzaminów, jak i naszej działalności tutaj w szkole, jak i w Brykolandii. Może zacznę od tego, że pierwszego czerwca, czyli w poniedziałek za tydzień, otwieramy biuro dla wszystkich naszych uczniów i naszych klientów oraz Brykolandię. Oczywiście w nowym, zaostrzonym rygorze, o czym powiem nieco później. Biuro będzie otwarte od godzinki trzynastej do dwudziestej od poniedziałku do piątku, natomiast Brykolandia od godziny trzynastej trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści również od poniedziałku do piątku i w soboty od godziny dziesiątej do godziny osiemnastej. Z okazji Dnia Dziecka pierwszego czerwca, czyli pierwszy dzień po wznowieniu działalności, wszystkie wstępy i wszystkie opłaty będą obniżone o połowę, czyli pięćdziesiąt procent. Jeśli chodzi o oczywiście wstępy do Brykolandii. Jeśli chodzi o egzaminy, to przewidujemy je na trzeci i czwarty tydzień czerwca. Jeśli sytuacja się nie zmieni, to będą one w formie online, ale jeżeli by miały ulec zmianie, na bieżąco będziemy o wszystkim informować. Aby uniknąć problemów technicznych po stronie naszych uczniów, postanowiliśmy, że w tym roku zrezygnujemy wyjątkowo z egzaminu ze słuchu, jak również egzamin pisemny będzie przeprowadzany w formie ustnej. A zatem część ustna, zgodnie z planem, będzie przeprowadzona w około piętnaście minut na każdego ucznia i już w tym momencie nasi lektorzy uprzedzają uczniów odnośnie materiałów, które muszą przygotować. Przekazujemy zestawy egzaminacyjne cztery ustne, jak również plansze, które będziemy omawiać w trakcie egzaminu. Natomiast egzamin pisemny nietypowo będzie przerobiony w tym roku również na formę ustną. Każdy z uczniów będzie miał około dwudziestu minut do przygotowania się i do za-, zaliczenia egzaminu pisemnego, ale w formie ustnej. Dlatego też wszystkie nasze testy przerabiamy pod kątem możliwości sprawdzenia Waszych umiejętności z gramatyki i ze słówek w formie ustnej. Nie obawiajcie się tego egzaminu. On będzie w taki sposób zrobiony, żebyście spokojnie w tym ciągu dwudziestu minut mogli wypowiedzieć się, a zatem będzie dla każdego ucznia wystarczająco czasu. Natomiast zrezygnowaliśmy z formy takiej standardowej, pisemnej, ponieważ obawialiśmy się wielu problemów technicznych po Waszej stronie, jak również no, nie chcielibyśmy, żeby te egzaminy były zrealizowane również z pomocą, abyście gdzieś w jakiś tam sposób komunikowali się między sobą. Nie miałoby to wtedy żadnego sensu. Chcemy, żeby ten rok szkolny również zakończyć certyfikatem, który będzie rzeczywiście przedstawiał um, Waszą wiedzę, a nie <laughs> niekoniecznie wiedzę, która jest osiągnięta z pomocą innych uczestników. Dlatego ten egzamin w tym roku, jedynym w tym roku będzie w formie ustnej, a nie pisemnej. O wszystkich detalach będziemy Was oczywiście informować w trakcie kolejnych zajęć online. Warunkiem uczestnictwa w tych egzaminach online jest włączenie kamerki. Każdy egzamin będzie indywidualnie przeprowadzany z każdym uczniem, a zatem nie grupowo.
Niestety jest niezbędne, abyście mieli włączone kamerki na czas egzaminu ustnego, jak również tego pisemnego w formie ustnej. Natomiast jeżeli by rzeczywiście zdarzało się tak, że ktoś ma poważne problemy techniczne z tym, to bardzo prosimy o zgłoszenie tego do naszego biura. Chcemy, aby te egzaminy też były przeprowadzone z taką powagą, jak to tylko możliwe, więc liczymy na to, że będziecie wyrozumiali i zaakceptujecie taki warunek, jaki stawiamy do, do egzaminu tego końcowego. Oczywiście o harmonogramie tych egzaminów, o datach, godzinach dla poszczególnych uczniów będziemy Was również w kolejnych komunikatach informować, jak również w trakcie Waszych zajęć online. Dla osób, które miały przez te dwa i pół miesiąca jakiekolwiek problemy techniczne i z tego powodu straciły część zajęć, będziemy chcieli zorganizować jeszcze przed egzaminami, czyli w czerwcu, specjalne zajęcia konsultacyjne. Więc osoby, które potrzebują jakiegoś powtórzenia materiału, a rzeczywiście miały przerwę w internecie, nie mogły z tych zajęć korzystać płynnie, prosimy o kontakt z naszym biurem i będziemy z nimi indywidualnie ustalać terminy takich zajęć indywidualnych. Moi drodzy, o reszcie informacji chciałbym Was poinformować, ale już z drugiego punktu, z drugiego punktu w naszej szkole i w tym momencie przeniesiemy się do Brykolandii. Tak jak zapowiedziałem, druga część komunikatu z Brykolandii w towarzystwie naszej rodziny papug, która nam niedawno się powiększyła i na pewno zdjęcia już oglądaliście na Facebooku. Moi kochani, w związku z tymi papugami chcieliśmy ogłosić taki e, nietypowy konkurs dla naszych e, uczniów i wszystkich osób, które, dzieciaczków, które korzystają z Brykolandii. Od y, praktycznie do dwudziestego trzeciego czerwca będziemy przyjmowali od Was prace plastyczne w dowolnym formacie, w dowolnej technice mm, plastycznej, które będą zatytułowane e, Nowa rodzina papug w Bryko-, Brykolandii. I te prace będziemy przyjmowali do dwudziestego trzeciego czerwca, tak jak wspomniałem. Natomiast z tych najciekawszych prac wybierzemy pięć, które nagrodzimy albo karnetem na taki jeden dzień darmowych półkolonii, albo karnetem na cały tydzień zabawy w Brykolandii i o tym powie-, poinformujemy Was również po dwudziestego piątego czerwca. Natomiast wszystkie prace umieścimy tutaj na terenie korytarza Brykolandii, tak żeby wszyscy mogli podziwiać efekt Waszej pracy. Natomiast chciałbym przypomnieć też, że organizujemy półkolonie w pierwszych dwóch tygodniach lipca i w ostatnich dwóch tygodniach sierpnia tego roku. Także już przyjmujemy w tym momencie zapisy. I również chciałbym poinformować, że wszystkie, wszystkie karnety do Brykolandii, które zostały wydane przed dniem dwunastego marca tego roku, czyli zanim zamknięto szkoły, przedłużamy ich ważność o cztery miesiące. Także spokojnie możecie sobie te karnety wykorzystywać w przedłużonym okresie. Moi kochani, na terenie szkoły, czy na terenie całego budynku Perfektu, jak i Brykolandii będą obowiązywały zmienione Reguły, zaostrzone reguły bezpieczeństwa i higieny. I te reguły ja Wam wszystkie podam na Facebooku, jak również podam Wam w komunikacie, może nie tyle w komunikacie, co będzie można sobie na spokojnie przeczytać i zapoznać się z tymi regułami. Wszystkie osoby, które będą chciały korzystać zarówno z Brykolandii, jak wchodzić na teren budynku, no będą musiały się do tych reguł dostosować. Mam nadzieję, że podejdziecie do tego z wyrozumiałością, ale chodzi zarówno o Wasze bezpieczeństwo, jak i bezpieczeństwo naszych pracowników. W związku z czym wszystkie te zasady będą tutaj dosyć rygorystycznie przestrzegane. Na terenie budynku będziecie mieli wiele punktów, w których można będzie dezynfekować ręce, można będzie umyć ręce, wyczyścić i również my będziemy bardzo dbali o to, żeby w tym budynku były zachowane najwyższe standardy bezpieczeństwa i higieny dla Was, dlatego wszystko będzie regularnie dezynfekowane, czyszczone, sprzątane, wietrzone, aby zapewnić Wam maksimum komfortu. Także zapewniamy, że dołożymy wszelkich starań, żeby korzystanie z naszych usług tutaj było dla Was jak najbardziej bezpieczne. To tyle na chwilę obecną. Wkrótce będą kolejne komunikaty, a ja już się z Wami żegnam razem z naszymi papuszkami. Miłego wieczoru życzę i do następnego komunikatu.